Już w najbliższy piątek, 29 stycznia, zapraszamy do wyjątkowego obcowania ze sztuką. Pole Narcyzów to projekt artystyczno-naukowy tworzący platformę do spotkania, wymiany myśli oraz odmiennych punktów widzenia, a także wskazania różnych perspektyw pojmowania rzeczywistości i sztuki. Punktem wyjścia do tego właśnie interaktywnego przedsięwzięcia będzie instalacja artystyczna stworzona przez jednego z najwybitniejszych polskich artystów współczesnych, profesora Andrzeja Bednarczyka.
Narcyz, oczywiście nie kwiatek, tylko ten młodzieniec, który zobaczył, może niechcąco, swoje odbicie w wodzie, stał się jednym z fundamentów naszej cywilizacji, naszej kultury europejskiej. A my chcemy na nowo przemyśleć tą sprawę, chcemy na nowo przyjrzeć się temu ze starożytnej Grecji. Ja nawet nie wiem, czy on istniał tak naprawdę, czy ktoś go wymyślił. I ustawiamy postaci narcyzów, jawnie zaczerpnięte z obrazu Caravaggia, narcyz u źródła, kształt ciała jest, ekspresja ciała jest stamtąd wzięta. I lokujemy te postaci wpatrzone w coś. Może już nie w wodę, może naszym lustrem, naszą wodą, naszą naturą stał się ekran. Pewnie tak. Chyba częściej patrzymy w ekran, w ten nawet malutki, niż w wodę. No, wodę może raz w roku na wakacje. Bo chcemy się spytać, co dzisiaj znaczy narcyz, co znaczy być narcyzem. Ta praca to jest praca badawcza. Ja się pytam, czy narcyz to jest dobrze, czy narcyz to jest źle. I tu w bibliotece te narcyzy, te postaci wpatrzone w ekrany, przez kontekst tego budynku, przez kontekst miejsca, miejsca świętego przecież. To jest świątynia słowa, świątynia wiedzy, świątynia właśnie pytania, o co chodzi, jak to jest. Nie po to się przecież przychodzi do biblioteki, żeby czytać coś, co się już czytało. Prawda? Więc tutaj pytamy, czy to jest tak źle, że wpatrujemy się w te monitory? Nie ma, nie wiem. Ja chcę, żeby każdy tutaj przyszedł i żeby sam stworzył swoją historię narcyza, żeby popatrzył na to i przyjrzał się poprzez tę pracę samemu sobie.
W swojej multimedialnej instalacji Biblioteka Narcyzów artysta wykorzystał architekturę i wewnętrzną przestrzeń Biblioteki Uniwersyteckiej. Z całą zresztą jej zmysłowością i aurą, która ewokuje określone wrażenia i emocje. Artysta również eksponuje fakt, że Biblioteka Uniwersytecka w Zielonej Górze jako instytucja kultury wysokiej ma również twarz narcystycznego celebryty. Serdecznie Państwa zapraszam.
Oficjalne otwarcie wystawy w Bibliotece Uniwersyteckiej przy Alei Wojska Polskiego 71 rozpocznie się punktualnie o godzinie 12. Serdecznie zapraszamy.